Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. Jak dowiedzieliśmy się poprzednim razem, północny las płonie, a Ayla wyruszyła w poszukiwaniu wioski Laruba. Jednak chciałbym poczynić stosowne przygotowania i najpierw zobaczyć, czy jest coś nowego w sklepie handlu wymiennego, chata handlu, tak. Zobaczmy. Pistolet marzeń, łuk marzeń, ramię magma, pradawny miecz, rubinowa kamizelka i kamienny hełm. O ile się nie mylę, to... Sekundę, czy ja mam już te rzeczy, czy nie? Okazuje się, że to są jednak jakieś nowe przedmioty i naprawdę chętnie je zdobędę. O ile nie możemy zakupić jeszcze żadnej nowej zbroi, to z pewnością znajdują się tam jakaś nowa broń się znajduje. Na przykład łuk marzeń, pistolet marzeń i tak dalej. Więc po prostu spędzę kilka chwil w tym miejscu do polowań. Naprawdę nie pamiętam za bardzo, jak ono się nazywa, aby zdobyć niezbędne płatki, rogi i pióra. Wiecie, tak w zasadzie, kto to jakim cudem w prehistorii sprzedają pistolety? No nie napomknąłem o tym poprzednim razem, ale to trochę dziwne, bo mogłem tego nie pokazać na filmiku, ale w średniowieczu również można zakupić pistolet dla Eli. Zdaje się, że maszynowy, no to jeszcze lepiej. A w prehistorii, gdzie ludzie, jak sami widzimy, noszą jakieś skóry zwierząt nieprzerobione, jakieś drewniane, ledwo co ociosane maczugi, żyją w drewnianych chatach i sprzedają pistolety za rogi zwierząt. No cóż. Ale jak już mówiłem, nie mi kwestionować logikę tej gry. Więc jak już nazbieram niezbędną ilość tych rzadkich przedmiotów, to no cóż, kupię te rzeczy i zobaczymy wspólnie, jakie to korzyści z ich noszenia wynikną. I to dosyć ciekawe. Chciałem wam pokazać tą walkę tylko ze względu na to, że udało mi się złapać przeciwnika, kiedy deszcz już zaczął padać, widzicie? Normalnie to nie powinno. Wow.
I trochę dziwna animacja tam była. Normalnie to nie powinno się stać. Kiedy deszcz zaczyna padać, przeciwnicy zazwyczaj uciekają od nas, nie zważając na to, czy jesteśmy blisko nich, czy też nie. Po prostu uciekają do swoich schronień i nie można z nimi walczyć pod żadnym pozorem. Tutaj jednak mi się to jakoś udało. O, i spójrzmy, znalazłem Nu. No, czemu nie? Mogę równie dobrze pokazać walkę z nim. I jeśli będzie ciekawa lub dostaniemy coś od niego, coś wartego uwagi, jeżeli nie, to mogę tą walkę wyciąć. No, zresztą Nu wcale nie tak łatwo tutaj spotkać. Ech, naprawdę chciałbym, aby pokazał ten cios, w którym zadaje tylko jeden punkt obrażeń, chociaż z drugiej strony, z tego co pamiętam, animacja jest identyczna jak przy tym ciosie, który zabiera wszystkie prócz jednego punktu obrażeń, więc... Okej, szukam dalej. Okej, już uzbierałem dostateczną ilość <clears throat> przedmiotów i zakupiłem broń. O, naprawdę nieźle, zobaczmy. Z 75 na 90, chociaż siepacz daje plus 2 do szybkości, to myślę, że jednak wymienię na pradawny miecz. Dla Ribita nie ma żadnej nowej broni, cały czas będzie chodził z Masamune. A poza tym pistolet jak pistolet, ale skąd u licha jaskiniowcy mają część do tak technologicznie zaawansowanej maszyny, jaką jest Robo? Ramię magma. O, w porządku, mniejsza z tym. Dla Eli pistolet marzeń, dalej prócz obrażeń nic się nie zmienia, a dla Cindy łuk marzeń i też prócz obrażeń nic się nie zmienia. No cóż, jednak nie mogę narzekać. <clears throat> Tak czy inaczej już z tym zakupionym ekwipunkiem możemy udać się na plac zebrań. Tutaj znajdują się tubylcy, z którymi możemy porozmawiać, ale z tego co pamiętam, żaden z nich nie mówi nic ciekawego. O, handlarz mieć nowa broń, iść zobaczyć. To on właśnie nam mówi o tym, że w domu handlu możemy znaleźć jakiś nowy ekwipunek. Co jakiś czas właśnie handlarz zmienia asortyment, żebyśmy mogli, no cóż, kupić sobie jakąś lepszą broń. I ci wszyscy jaskiniowcy mówią albo o tym, że las płonie, albo że Ayla szuka wioski Laruba. Jeżeli udamy się troszeczkę bardziej na północny zachód, zauważymy, że odkryta została połać lasu. Właśnie ta połać lasu spłonęła, ujawniając tym samym ruiny Laruby. To właśnie ta wioska, która była do niedawna ukryta. Nie mogliśmy tu wejść poprzednim razem. I w powietrzu cały czas unosi się dym. Godziny zabrać kino! Godziny zranić wszystkich, co walczyć! Co teraz zrobić?
Okej, możemy porozmawiać z tubylcami. Zobaczmy, czy któryś z nich ma coś ciekawego do powiedzenia. Gadziny i A, w porządku, rozumiem. Zabici? O, wow. Mały mówił, że ranni, ona mówi, że zabici, mniejsza z tym. Czyli Ayla udała się do wioski Laruby, ale gadziny ją goniły, śledziły ją i spaliły całą wioskę.
Ayla, twoja wina. Duża bałagan. Gadziny pójść za Ayla. Wioska zrujnowana.
Ayla, przykro.
Gadziny silne. Żyć długo przed my, one mądre. Więc my ukrywać. Ayla mówić walczyć razem. Ayla dalej walczyć?
Ayla walczyć póki żyć! Wygrać żyć, przegrać umrzeć, prawo życia, stałe prawo. Starzec tylko gadać, nic nie robić.
Ayla, ty silna, mówić dużo. My nie mieć siła.
Nie, mieć siła! Wy walczyć, łączyć siła, Ayla pomóc! Ale chcieć daktyl, dać daktyl. Daktyli jej się zachciało.
Iść do gniazdo tyrana? To miejsce gadziny, niebezpieczne. Ayla chcieć umrzeć?
Ayla chcieć żyć, więc iść tam. Ayla być dobrze, dać daktyl.
Dobrze. Ty idź do gniazda daktyl i stróż pomóc. Ty uważać, Ayla.
Dziękować, starzec! Jak widzimy, Ayla jest zapaloną miłośniczką egzotycznych owoców, ale nie wiem, co to ma wspólnego z całą sprawą.
Wy opiekować się Ayla.
Okej, chodźmy na daktyle. I nie za bardzo wiem, kiedy, w którym momencie mam przestać nagrywać, ponieważ zbieranie tych materiałów trochę mi czasu zajęło. Gniazdo daktyli. Gniazdo daktyla, tak, chodzi o pterodaktyle. Znajduje się mniej więcej tutaj. Możemy zejść tutaj wcześniej, jednak nic konkretnego się nie stanie. Spróbuję tego przeciwnika ominąć, ponieważ później i tak go spotkamy, a walka z nim nie należy do najprzyjemniejszych. No cóż, trudno się mówi. Oto jest jaskiniowa bestia, już nie skrzydlata. I ogólnie jest to silniejsza wersja skrzydlatej bestii. Nic więcej za bardzo nie mam o niej do powiedzenia o niej. Skamieliny natomiast... A tak, skamieliny są o tyle ciekawe, że nie robią absolutnie nic, póki ich nie uderzymy. Kiedy skamielina zostanie uderzona, zamienia się w gejzer lub wulkan. Naprawdę nie pamiętam, czy to ma jakąś oddzielną nazwę.
Pahoehoe. Pozwólcie, że będę nazywał to po prostu wulkanem. Dobrze? <laughs> Więc Pahoehoe, alias wulkan, może już nas atakować i to atakiem obszarowym. Rani wszystkich członków naszej drużyny, jak również inne potwory znajdujące się w pobliżu. O ile dobrze pamiętam, nie wiem, czy czegoś nie pokręciłem. To coś natomiast zdaje się, że jest wrażliwe na pioruny. Naprawdę zazwyczaj urządzam taką testową wyprawę do jakiegoś miejsca, zanim zacznę nagrywać. Tak jednak w tym przypadku nie zrobiłem. I dlatego nie mogę być stuprocentowo pewien, czy jakiś przeciwnik jest na coś podatny lub na coś odporny. Ten zdaje się być częściowo odporny na ataki fizyczne. No może nie odporny, ale ogólnie ma sporą obronę. Uderzyłem go piorunem i też bardzo mało obrażeń mu zadał. Tak samo jak ataki fizyczne Roba. A Robo ma naprawdę potężne ataki fizyczne. Już mówiłem o tym, Robo to jest świetny wojownik. Po drodze znajdziemy kilka skrzynek, ale z tego co pamiętam w żadnej nie znajduje się nic godnego uwagi tak naprawdę. Jakieś etery, kilka toników. Takie tam. I tej walki nie da się ominąć, jak sami widzicie, Skamilina blokuje nam wejście do drabiny, więc trudno się mówi. Zaraz wracam.